Szekspir jest z uznaniem cytowany przez psychiatrów na całym świecie. Takie postacie jak Otello czy Ofelia użyczyły swoich nazw syndromom nazywanym na ich cześć. Dokładność wiedzy psychologicznej zawarta w jego dziełach jest dowodem na to, że nietypowe stany umysłu przyciągały uwagę Szekspira i były ulubionym przedmiotem jego pracy. Z całą pewnością dbał o autentyczność psychologiczną swoich postaci i dla niejednej osoby był w pierwszej kolejności psychologiem, a potem dopiero dramatopisarzem. Choć może to dużo powiedziane, w końcu był człowiekiem renesansu i nieco odbiega on od nowoczesnych standardów psychologicznych. Był przekonany, że humory w ciele kontrolowały osobowość człowieka, a były cztery: krew, flegma, czarna żółć i żółta żółć. I w dużej mierze to one wpłynęły na sposób, w jaki Szekspir tworzył niektóre ze swoich najsłynniejszych postaci. Nadmiar jednego z humorów determinował usposobienie. U tych, u których dominowała krew, można było dopatrzyć się temperamentu sangwinicznego. Z kolei nadmiar żółtej żółci czynił z człowieka choleryka. Poza tym angielski bard przypisywał temperament pozycjom planet, czy często wplatał w swoje sztuki elementy oparte na przesądach. Ale niewątpliwie był zafascynowany ludzkim zachowaniem i jako pierwszy na scenie ukazał wewnętrzne procesy mentalne. Jeśli chodzi o wkroczenie Williama Szekspira na salony psychologii, to jego dzieła stały się obiektem analiz psychologicznych, odkąd Zygmunt Freud zdiagnozował u Hamleta kompleks Edypa. Od tamtej pory wnikliwe analizy pozwoliły dojść do wniosku, że do dziś nie stworzono lepszego opisu psychopaty niż Ryszard trzeci, bardziej poruszającego obrazu demencji niż w Królu Lirze, ani równie zapadającej w pamięć ilustracji zaburzeń obsesyjno-kompulsywnych niż próby zmycia krwawych plam przez Lady Macbeth. Książka wydawnictwa P W N Szekspir i psychologia przedstawia, jak mówi sam tytuł, co o naturze ludzkiej mówią nam wielkie dzieła Szekspira. Dzieło Filipa Zimbardo i Roberta Johnsona przybliża psychologię Barda, która nie ograniczała się jedynie do zaburzeń psychicznych. Interesował się anatomią mózgu, osobowością, poznaniem, emocjami czy stanami świadomości. Ciekawość i intelekt dramatopisarza pozwoliły mu uchwycić pojęcia i pomysły, które wieki później stały się ważne dla nauk psychologicznych. Czytelnik dowie się więc, że to Bard ukuł trafną frazę natura wychowanie, że skłonił widownię do rozważań, co ma większy wpływ na ludzkie zachowanie, cechy osobowościowe czy zewnętrzna sytuacja. Książka jest idealna dla miłośników zarówno psychologii, jak i wielbicieli Szekspira. Link jest pod filmem.
Z Makbeta wiemy, że dokładnie znał różne sfery ludzkiej psychiki, bo każda znacząca postać ma swój portret psychologiczny. Makbet od początku, myśląc o zbrodni, jest świadomy przyszłych konsekwencji, próbuje on zmniejszyć swą przyszłą winę, szuka usprawiedliwienia dla zdrady i morderstwa. Zdając sobie sprawę z ludzkiej słabości, z tego, że zło niekoniecznie pochodzi od nadprzyrodzonych sił, tylko że tkwi w człowieku. Z jednej strony mamy Makbeta, człowieka o ufnym i porywczym sercu, z drugiej Banco, przyjaciela Makbeta, człowieka o ostrożnym oraz statecznym myśleniu i postępowaniu. A jednak obaj ulegają podszeptom zła. Złowrogi czyn zatruwa myśli Makbeta do tego stopnia, że w dawnym przyjacielu już widzi wyłącznie wroga, którego postanawia podstępnie usunąć. Główny bohater przemienia się w okrutnego tyrana, choć siebie tak nie postrzega, tłumacząc sobie, że całe jego życie jest spełnianiem się przepowiedni. Uznane za koronne dzieło Szekspira, Król Lear daje nam do zrozumienia, że życie jest pełne niepewności i nigdy do końca nie da się zaplanować wszystkich ewentualności. Król z silnego władcy rozległego królestwa zamienia się w szaleńca z pogłębiającą się chorobą psychiczną, słyszącego głosy, zachowującego się irracjonalnie, które stanowią zwiastun rozwijającej się psychozy. Strach przed zbliżającym się szaleństwem nie jest rzadkością u osób, które kończą z poważnymi zaburzeniami psychicznymi, takimi jak demencja, a szaleństwo króla Leara staje się z czasem oczywiste. Błędne osądy, ogólna dezorientacja, zdaniem psychologów, sugerują postępującą demencję, psychozę czy chorobę afektywną dwubiegunową. Legendarna para kochanków, Romeo i Julia, doczekali się swojego efektu. Ich rodziny sprzeciwiały się ich związkowi, a ich opór dolał oliwy do ognia ich namiętności. Efekt Romea i Julii powiązany jest z teorią reaktancji, czyli psychicznego oporu wywołanego zablokowaniem możliwości działania. Napięcie emocjonalne u zakochanej pary wywołane ograniczoną możliwością odczuwania czy myślenia rośnie. Badania psychologiczne na grupie zakochanych nastolatków wykazały, że tam, gdzie rodzice sprzeciwiali się związkowi, tam odnotowano zdecydowany wzrost wzajemnej namiętności. Z kolei u tych par, gdzie rodzice z czasem odpuścili, to miłość nastolatków osłabła. Z książki można się dowiedzieć, że choć Szekspir uwielbiał studiować ludzkie zachowania, to nie wszystkie diagnozy angielskiego dramaturga są do końca trafne. U Juliusza Cezara dopatrzył się padaczki, czyli obecnie nam znanej epilepsji. W czasach Szekspira uznawano padaczkę za rodzaj choroby psychicznej, której główną przyczyną były zablokowanie humorów w żyłach głowy.
Obecnie wiadomo, że przyczyną epilepsji jest nieprawidłowa aktywność elektryczna mózgu, co klasyfikuje ją jako chorobę neurologiczną z racji, że powoduje napady i często utratę świadomości. Jednak nie zawsze dobrze postawiona diagnoza nie przekreśla geniuszu angielskiego barda. W sztuce Hamlet obsesje głównego bohatera są głównym elementem jego psychiki. Trzonem sztuki jest jego pragnienie zemsty, niezdecydowanie, fascynacja śmiercią czy skomplikowane uczucia do Ofelii. Dla psychologów Hamlet jest studnią bez dna, która dostarcza mnóstwo cennych danych o jego osobowości i wpływu na odbiorcę. Pod kątem teorii osobowości ma skomplikowany profil cech. O jego wysokim poziomie neurotyczności mogą świadczyć moralne dylematy, niezdecydowanie czy skłonność do obłędu. O jego wysokiej świadomości interpersonalnej świadczą inteligencja, charyzma czy zdolność do manipulacji. Z punktu widzenia systemów osobowości Freuda, id, ego i superego, niezdecydowanie i lęk przed śmiercią głównego bohatera mogą być rezultatem walki między ego a superego. Z kolei przejawem działania id jest jego pragnienie zemsty. Hamlet bardzo mocno wpływa na relacje z innymi bohaterami, z jego matką, wujem, przyjacielem czy ukochaną Ofelią. Jego obsesje mają zdecydowany wpływ na dynamikę emocjonalną w sztuce, jeśli spojrzeć na nie przez pryzmat teorii relacji interpersonalnych. Gorąco polecam Szekspira i psychologię, bo tak się składa, że z jednej strony uwielbiam psychologię, a z drugiej dzieła Szekspira nie są mi obce. Link jest pod filmem, a lektura obowiązkowa. Kod rabatowy prosto to dodatkowe siedem procent rabatu od bieżących cen papierowych książek P W N, dostępnych na księgarnia kropka p w n kropka p l. Należy go wpisać w ostatnim kroku zakupowym. Obowiązuje do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A ja dziękuję bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że się materiał podobał. Jak tak, dajcie kciuki w górę. Jak nie, no to spróbujcie dać kciuka w bok. Zostawcie komentarz, subujcie, poinformujcie znajomych o tym, że taki wspaniały kanał na YouTube istnieje. My się widzimy przy okazji następnego odcinka, czyli być może już jutro. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.